Hej, z tej strony Bartek i dzisiaj sobie zrobimy już drugi odcinek z serii 5 niekoniecznie znanych faktów o jakichś youtuberach. Dzisiaj zrobimy sobie odcinek o Izaku, bo dobyliście 10 łapek w górę, więc kolejny odcinek. I przypomnę, teraz podwijamy stawkę, 20 łapek w górę, to jest kolejny odcinek. Zaczynajmy. Izak poznał swoją dziewczynę Paulinę w organizacji, gdzie się zajmowali zagranicznymi studentami. Izak bardzo lubi komentować mecze w CSGO, ponieważ wczuwa się w akcję meczu. Izak bardzo lubi dwa sporty: tenis i piłkę nożną. Ulubionym klubem Izaka jest FC Barcelona. Aktualnie największy donate, jaki dostarczył Izakowi na live'ie, to 2000 dolarów.